Cześć, z tej strony Tomasz Drwal. Zapraszam do kolejnego odcinka z serii Zapytaj Trenera, w którym to będziemy odpowiadać na Wasze pytania, radzić, jak się odżywiać, co robić, żeby poprawić Wasze wyniki. Zapraszam na materiał. Mieliśmy pytania dotyczące poprawy refleksu, szybkości poruszania się. Jest z nami dzisiaj Damian, trener w naszym klubie. Zaprezentujemy kilka ćwiczeń na poprawę refleksu, szybkości poruszania się. Ćwiczenie rozpoczynamy od właściwej pozycji. Pozycja wyjściowa do walki, stopy na szerokości obręczy barkowej, skręcone do siebie równoległe, ręce w pozycji walki. Zaczynamy sobie od pojedynczego ciosu lewą ręką i patrzymy, jak gruszka reaguje. Staramy się tak uderzać, żeby gruszka sobie luźniutko chodziła. Jak złapiemy lewą rękę, możemy włożyć drugą prawą i sobie ćwiczenie wykonujemy w miejscu, pilnując, żeby gruszka nie uderzyła w ćwiczącego. <clears throat> A żeby sobie utrudnić ćwiczenie, możemy dodać poruszanie się w lewo, w prawo, w różnym i tak samo zadawać ciosy. Siła ciosu reguluje poruszanie się gruszki i tym sposobem zaczynamy poruszać się wraz z gruszką, która kształtuje naszą powiedzmy, no, tym ćwiczeniem kształtujemy nasz refleks. <clears throat> Możemy sobie też utrudniać ćwiczenie, łączyć to w kombinację, starać się uderzyć w kombinację, poruszać się coraz szybciej w różnych kierunkach. <clears throat> Ćwiczenie na początku może się wydawać bardzo proste, aczkolwiek każdy, kto próbuje to robić pierwszy raz, no, może czasami oberwać od gruszki i naprawdę nie jest to tak łatwo trafić gruszkę, która chodzi na dwóch gumeczkach. Kolejnym ćwiczeniem na poprawę refleksu jest ćwiczenie w parach z wykorzystaniem prostej koszulki. Pamiętajcie, że zawsze trenujemy i traktujemy się po partnersku. Trenujemy tak, ażeby partner mógł wykonać dane ćwiczenie, dane zadanie. W tym przypadku będzie to zejście w lewo, zejście w prawo, czy odejście w tył. Wykonujemy tak ćwiczenia, żeby pomagać partnerowi w nauce, czyli nie staramy się go za wszelką cenę trafić w twarz, czy zrobić mu krzywdę, a pomagamy mu na przykład przez to, że spowalniamy na przykład ruch i przez to on zrobi zejście w lewo, zejście w prawo, zrobi nurka, zrobi odejście. Możemy sobie powoli zacząć wykonywać to ćwiczenie w miejscu, że sobie wyrzucamy koszulkę. Raz, dwa, trzy. To samo ćwiczenie można zrobić, wyrzucając piłeczkę tenisową na jakimś sznurku albo gumce. Dalej hop, hop, twarda garda, hop, hop, hop. Możemy utrudnić ćwiczenie, zadać poruszanie się, hop, hop, hop. Jednocześnie partner trenuje refleks, trenuje uniki, trenuje Utrzymanie dystansu. Hop. Hop. Możemy też zaznaczyć bardziej pod zawodników MMA, że na przykład zaimitować wejście w nogi, hop, uderzyć, gdzie partner musi zaprać nogi albo wykonać sprawl. Okay? I taką zabawę możemy sobie zrobić na przykład 2 minuty jeden, 2 minuty drugi. Później możemy na przykład <clears throat> dodać tarczę, czyli jest hop, uderzenie, tarcza. Hop, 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 hop. Kolejnym ćwiczeniem na koordynację ruchową jest fajny przyrząd, który mamy tutaj na ziemi, drabinka. I tutaj jest szereg ćwiczeń, które są pomocne w nauce i doskonaleniu poruszania się, pozycji walki, ciosów prostych, pracy na nogach, poruszania się w różnych kierunkach. Fajnie można połączyć pracę nóg z pracą rąk. Na przykład pierwszym ćwiczeniem z pozycji walki będzie krok w przód połączony z lewym prostym. Damian, demonstracja, hop, hop, czyli mamy poruszanie się w przód z ciosem prostym. To samo możemy zrobić w tył, hop, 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 hop. To samo możemy zrobić w przód na dwa ciosy, czyli lewy prosty, lewa noga, prawy prosty, prawa rączka. Hop, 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 to samo w tył. Ok, teraz zaprezentujemy kilka fajnych ćwiczeń pomocnych w nauczaniu ciosów prostych z wykorzystaniem piłki lekarskiej. Piłkę powinniśmy dobierać według wagi ćwiczących. Odległość też powinna być adekwatna do możliwości fizycznych jednego i drugiego uczestnika treningu. Może krótka demonstracja. Przy wykonywaniu tego ćwiczenia należy pamiętać o tym, że cały czas mamy gardę. Po wepchnięciu ręka wraca do gardy, zarówno lewa, jak i prawa ręka. Możemy sobie utrudnić ćwiczenie, dodając ciosy proste po wypchnięciu piłki. Wygląda to mniej więcej tak. Ok, to samo ćwiczenie może partner wykonać sam przy ścianie, zaczynając od tego, że wypycha piłkę i uderza, wypycha ją do ściany. Musi ją wypchnąć z taką siłą, żeby piłka odbiła się od ściany. Piotrek zademonstruje. Ok. Podobną rzecz możemy zrobić przy ciosach doskonalących haki, czyli uderzamy hop od dołu. Tak jak imitujemy ciosy z dołu, tak zwane haki. Ok, Piotruś, pokażesz?
Ok, dzięki. Podobnie ma się też rzecz z ciosami sierpowymi. Też z wykorzystaniem ściany i piłki. Ok, fajnym ćwiczeniem w parach jest ćwiczenie też doskonalące ciosy proste. Łapiemy partnera za dłonie i jeden drugiemu wyciąga i lewy, i prawy cios, rotując odpowiednie biodra, stopy i wyciągając cios jak najdłużej. Ok. Innym fajnym ćwiczeniem z gumami jest zeskolenie siły ciosu za pomocą gumy. Piotrek do mnie tyłem. Masz jedną, przy drugą. Idziemy sobie. Partner trzyma, o, przepraszam. Partner trzyma jedną gumę, hop i drugą. Hop, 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 hop. Ok. Obracamy się. To samo zrobimy z wyciągniętego ciosu, ściągamy, czyli wyciągasz cios, hop, naciągnięty, wracasz. Hop, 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 hop. Mieliśmy także pytanie, jak utwardzić mięśnie brzucha i odpornić je tym samym na ciosy czy kopnięcia. Mamy fajne ćwiczenie do demonstracji, ćwiczenie z piłką. Ćwiczenie polega na tym, że uderzamy piłką lekarską w momencie spięcia przez partnera. Wygląda to mniej więcej tak. Hop, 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 hop. Ok. Dla bardziej zaawansowanych możemy zwiększyć ilość ciosu, możemy delikatnie puszczać piłkę, aczkolwiek należy to robić bardzo ostrożnie, z uwagą na to, żeby nie upuścić piłkę w miejsce, gdzie nie trzeba partnerowi. Uwaga, hop. Ok, dzięki. Mieliśmy pytanie dotyczące kształtowania szybkości kopnięć. Najprostszym ćwiczeniem i najszybszym, które można wykonać na worku albo na tarczach, jest tak zwana tempówka. Możemy to zrobić w czasie 5 sekund, 10 sekund, albo na przykład na powtórzenia. 5 kopnięć na jedną, 5 kopnięć na drugą, co wygląda mniej więcej tak. Dziękuję. Kolejnym ćwiczeniem O które ludzie pytali, jest jak doskonalić siłę ciosu. Podobnie jak w przypadku tempówek i szybkości kopnięć możemy zrobić na jak najmocniejsze uderzenia, czy to na worek, czy na tarczę. Tym razem nie skupiając się na tym, żeby wykonać ćwiczenie jak najszybciej, ale jak najmocniej uderzyć, czy to w tarczę, czy to w worek. Wygląda mniej więcej to tak, że zaczynamy sobie od ciosu lewego prostego lub prawego prostego. Proszę. Hop. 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 Ok, dziękuję. Jak widzieliście, ćwiczenie było troszkę wolniejsze, ale na pewno partner czuł, że na tarczy było to dużo mocniejsze niż w przypadku szybkich kopnięć czy szybkich ciosów. Mieliśmy pytanie dotyczące ćwiczeń rozciągających pomocnych w kopnięciu wysokim high kicku. Może sobie zaczniemy od demonstracji krótkiej, siad rozkroczny. I możemy pomóc partnerowi zrobić skłon do lewej, do prawej. Nawet nie muszę być pomocny, do środka. Teraz z tej pozycji partner może sobie przejść na dłoniach do rozkroku i podobną rzecz zrobić do lewej, do prawej. Może bardziej zrobimy to do kamery. <clears throat> Z tego możemy przejść do siadu rozkroczno-wykrocznego. Hop. Hop. Druga strona. Wszystko robimy z asekuracją na dłoniach, żeby tu... Piotrek jest bardzo rozciągnięty, więc nie należy od razu iść na głęboką wodę. Ćwiczenia robimy powoli, dokładnie, z pełną asekuracją. <clears throat> Ok, dziękuję. Najważniejsze w ćwiczeniach w kopnięciach typu high kick, czy kopnięcia okrężne na głowę, czy na strefę środkową, najważniejsze są też biodra. Możemy też pomóc partnerowi, łapiąc go za kolano. Partner teraz wkręca się na stopie, hop, wkręcając bioderko. Hop, hop. Możemy sobie to wykonać w serii od 1 do 20 do 10, tak żeby partner czuł, że wkręca bioderko. Okay? Możemy też zostać w tej pozycji, położyć i pomóc partnerowi się ciągnąć. Partner robi teraz skłon. Hop. Może położyć stopę do kopnięcia bocznego. Hop, wkładając bioderko. Hop. Wszystko robimy z pełną asekuracją, cały czas ze świadomością, żeby nie uszkodzić ani siebie, ani partnera. Na dzisiaj to tyle. Ja zapraszam Was serdecznie do uczestnictwa w dyskusji na Facebooku. Zadajcie pytania, my będziemy na nie odpowiadać. Do zobaczenia do następnego materiału.